Young Creatives Eurobest różni się tym od Young Creatives Cannes, że nie potrzebujecie być specjalistami w kodowaniu czy designie. A liczy się przede wszystkim pomysł, który musi być prosty i po prostu najbardziej kreatywny. Średnie pomysły trafiają na różne gusta jurorów, dlatego podlegają pewnej loterii. Najlepszy wygrywa.
Mam przyjemność zaprosić Was do udziału w nowym konkursie organizowanym przez SAR Just Creatives. Żeby wziąć udział, musicie spełnić dwa warunki. Po pierwsze, wziąć udział, a po drugie mieć więcej niż 29 lat. Są też dwa powody, dla których warto to zrobić. Po pierwsze, macie szansę wygrać romantyczny weekend w Lizbonie dla siebie i swojego team partnera i udział w festiwalu Eurobest. Drugim powodem jest jury. Każdy juror powtarza, że jury, z którym miał przyjemność pracować, to najlepsze jury na świecie. Patrząc na osoby, które będą Was oceniać, łatwo odpowiecie sobie, że to nieprawda.
Po raz pierwszy w historii SAR organizuje konkurs dla młodych strategów. Młodych, czyli do 31 roku życia. Zapraszamy teamy dwuosobowe wszelkiej maści. Możesz być researcherem, możesz być junior strategiem, możesz być accountem, albo nikim w ogóle jeszcze, ale chcieć myśleć strategicznie. Na briefingu dostaniecie trudne zadanie, które będzie od Was wymagało nie tylko zdolności analitycznych i koncepcyjnych, nie tylko rozumienia liczb i insightów, ale też twórczego podejścia do sprawy, bo strategzy też są kreatywni i tego będzie od Was oczekiwać jury. Do zobaczenia, życzę powodzenia.
Ho! Mam dobrą wiadomość dla wszystkich, którzy są zbyt starzy albo zbyt młodzi, żeby pamiętać o deadline'ach. Przedłużyliśmy możliwość zgłoszeń do konkursów Young Creatives i Just Creatives do 15 października.
Doszły mnie słuchy, że w Just Creatives i w Young Creatives przesunięto termin zgłoszeń do 15 października, więc w Young Creatives Planners my również przesuwamy do 15.